Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i mam dzisiaj niezwykłą przyjemność prowadzić dla Państwa specjalny program z sal Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w którym kilka chwil wcześniej Trybunał wydał najistotniejszy wyrok dla frankowiczów. Czego konkretnie dotyczy wydane orzeczenie? Otóż Trybunał zmierzył się z uchwałą Sądu Najwyższego z 2021 roku, z uchwałą, która wprowadziła do procesu sądowego specjalne oświadczenie, które frankowicze składają do sądu. Samo składanie tego oświadczenia nie jest problematyczne, natomiast problemem jest to, jakie skutki wywołuje złożenie takiej deklaracji, ponieważ część sądów uzależniała termin liczenia odsetek ustawowych za opóźnienie właśnie od złożenia tego oświadczenia. Wyjaśnijmy, co frankowicze mogą zyskać, prowadząc swoje procesy sądowe. Otóż oprócz tego, że w ramach żądania stwierdzenia nieważności umowy kredytowej frankowicze żądają od banku zwrotu wszystkich rat, które zapłacili na rzecz tego banku w trakcie okresu kredytowania. Natomiast oprócz tego roszczenia głównego, frankowicze mają również prawo do tego, żeby żądać odsetek za opóźnienie w spełnieniu tego świadczenia. Przekładając to na zwykłe sprawy cywilne, każdy wierzyciel, który ma dłużnika i jest zobowiązany skierować swoją sprawę do sądu, może złożyć również oprócz roszczenia głównego roszczenie o zwrot odsetek, czyli rekompensatę pieniężną za to, że musiał skierować tą sprawę do sądu i oczekiwać na korzystny wyrok. Może żądać rekompensaty za to, że jego dłużnik od razu nie spełnił tego świadczenia, natomiast wymagane było skierowanie do sądu i dochodzenie tych roszczeń właśnie przed Trybunałem. Można zatem powiedzieć, że dzisiejszy wyrok TSUE wyrównał sytuację prawną frankowiczów z innymi konsumentami. To nie są jakieś dodatkowe przywileje dla kredytobiorców frankowych, ale wyrównanie ich szans w dochodzeniu swoich roszczeń od banku. Zatem na dzisiaj dochodzenie roszczeń po tym wyroku może być dla frankowiczów jeszcze bardziej opłacalne, bo jeśli mówimy o tych dodatkowych rekompensatach, jeśli mówimy o odsetkach ustawowych za opóźnienie, są to kwoty rzędu kilkunastu, kilkudziesięciu, a nawet kilkuset tysięcy złotych. Zatem warto pozywać banki i warto cierpliwie czekać na korzystny wyrok. W ugodach takich odsetek nie ma. Dlatego, drodzy Państwo, świętujmy dzisiaj ten dzień. To niewątpliwa przyjemność komentować dla Państwa taki wyrok z miejsca, w którym bije serce praworządności Unii Europejskiej i właśnie dzisiaj Trybunał potwierdził prawa frankowiczów do dochodzenia dodatkowych odsetek. Oprócz tego Trybunał zajmował się również skutkami dotyczącymi oświadczenia w zakresie przedawnienia roszczeń banków. O tym z pewnością za tydzień, 14 grudnia, Trybunał wypowie się znacznie szerzej. Natomiast ja już dzisiaj zapraszam Państwa serdecznie na poniedziałek, na godzinę między 9 a 10 na dodatkowy odcinek Frankowicze News, w którym będziemy omawiać dalsze skutki tego wyroku oraz inne ważne wydarzenia, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.